Witamy wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w okresie poświątecznym. Mimo tego pragniemy wspólnie złożyć wszystkim naszym przyjaciołom, naszym bliskim serdeczne życzenia yy, błogosławionego roku całego dwa tysiące dwudziestego trzeciego, aby zmartwychwstały Pan obdarzył wszystkich hojnie swoimi łaskami. Mamusia trochę ma posępną minę, ale mieliśmy w okresie świątecznym malutki kryzys. Teraz już wróciła do swojej formy i myślę, że sama też osobiście wszystkim złoży życzenia naj, naj, najlepsze, głównie życzenia zdrowia, prawda? Mamusiu? Tak, tak? Tak. Bardzo delikatnie, zwiewnie. Czekamy y, obydwoje na y, wiosnę, y, aby móc wyjść y, na zewnątrz, co prawda przy pomocy wózka, ale skąpać się nieco w promieniach słońca, by dał nam nowe siły witalne. Jeszcze raz wszystkich serdecznie, serdecznie pozdrawiamy.
Pozdrawiam.
Tych z bliska, z daleka, spoza granicy. Myślę, że to pozdrowienie do Was wszystkich dotrze. Pozdrawiamy. Tak?
Tak.